Sakkara to miejsce na pustyni, kompleks piramid, właściwie najstarszy na świecie.
To jest bardzo wyjątkowa podróż. Jesteśmy zupełnie w innym miejscu, gdzie są odległe piramidy. Jest to bardzo dziwna wycieczka. Tak naprawdę, no też nie wycieczka, bo po prostu zamówiliśmy Ubera i chcieliśmy zwiedzić inne piramidy, nie te w Gizie, bo tutaj jest już taki surowy klimat, jest już taki surowy klimat, że już bardziej surowego takiego klimatu pustynnego nie ma. Zobaczę, co tam jest napisane. Już po prostu zgubiłam wszystkich, żeby tutaj w ogóle e, to wszystko zmontować na tym telefonie, żeby można było no, nagrywać. A nie można się wspinać na te piramidy. Not climbing. No, może dotknę. One są takie stare, te piramidy. Patrzcie, dotykam. Dotykam jakiejś takiej na, na maksa starej piramidy. Nie wiem, gdzie iść, a słońce jest takie potworne. Mam za dużo okulary słoneczne, wyglądam w nich jak żaba. <laughs> Nie lubię siebie w tych okularach, natomiast one mi rzeczywiście trochę pomagają. Natomiast też nie wiem wtedy, co mam nagrane. Znalazłam się tutaj przez przypadek tak naprawdę, bo nie wiedzieliśmy, gdzie dalej jechać. No i przedłużyliśmy pobyt w Gizie. No i Karsten wyszukał, że są inne piramidy, nie tylko te, te, te które się zwiedza właśnie w Gizie, tylko o, trzeba pojechać tam z godzinę czasu na pustynię i jest więcej piramid. No i dzisiaj właśnie przyjechaliśmy zwiedzać te pozostałe piramidy, które są no, w okolicach Gizy. No ale powiem Wam, no takie doświadczenie bardzo, bardzo trudne. Zamówiliśmy Ubera, żeby tutaj przyjechać. No wiadomo, że godzina drogi, no taką taksi, ale tanią, no, no było okej. No ale ten, ten kierowca tego Ubera powiedział nam, no wiecie Państwo, ale Państwo stamtąd nie wrócą, bo tutaj nie ma zasięgu i Państwo nawet tutaj nie zamówią taksówki i Ubera. I jak myśmy jechali, to było tak brudno, był taki syf, ludzie byli tak biedni i my tak długo jechaliśmy i czuliśmy, że nie wrócimy o własnych nogach i że będzie problem.
I że będzie problem. Zobaczcie, jakie tutaj są przepiękne widoki. Nie wiem, czy to się dobrze tutaj nagra. No i w czasie tej godzinnej drogi tutaj do tych dziwnych piramid, ja potem się dokształcę, bo po prostu z-, zgłupiałam, jak tutaj przyjechaliśmy, bo on nie wiedział w ogóle, gdzie nas chce, do, do jakich piramid my chcemy jechać. My sami nie wiedzieliśmy, do jakich piramid my chcemy jechać. Więc ciężko było się z nim dogadać, wiecie, słaby angielski. I on nas mu, on nam mówi, ale państwo stamtąd nie wrócą, państwo stamtąd nie wrócą. Nie wiem, czy nie wrócimy, bo tu jest tyle wycieczek, e, tyle turystów, że jakoś mi się wydaje, że Bóg nam pomoże. Wa-, zawsze można komuś tam dać w łapę tam dziesięć dwadzieścia euro i, cię, i czy jakieś tam inne, żeby tam w, w tym samochodzie ciebie podwiózł do tej Gizy z powrotem. To jest tylko godzina czasu, tak? Więc w końcu jak tak jechaliśmy, jechaliśmy, to daliśmy się namówić i on po prostu, y, na nas czeka, tak? A za taką kasę, że po prostu <laughs> szok. No ale baliśmy się, że on ma rację. On mówi nam tutaj, państwo stamtąd stąd nie wrócą. Macie jedyną opcję ze mną, że ja tutaj poczekam, nie? A właśnie nie wiem, czy się nie oszukaliśmy. My i tak się nie czujemy dobrze, bo strasznie dużo nas to kosztowało. Myśleliśmy, że po prostu zapłacimy za Ubera, za wejście, bo oczywiście tutaj wczę-, wszędzie trzeba zapłacić i to dużo więcej niż jest napisane w internecie. Więc <laughs> myśleliśmy, że, e, po prostu, e, zapłacimy za Uber, kupimy bilety, będziemy sobie tutaj do zamknięcia. Potem, e, po prostu zamówimy Ubera i wrócimy. No i oczywiście wycieczka się, e, już nie udała, no bo jak jechaliśmy tutaj godzinę, no to nas pan zdołał przekonać, że nie będzie powrotu. Że przyjechać to owszem, <laughs> można, ale wrócić już stąd nie można. No i nie wiem, czy nas nie oszukał, bo się zgodziliśmy na te duże, bardzo duże pieniądze, bo on po prostu będzie kilka godzin na nas czekał w samochodzie. A turystów tutaj i wycieczek jest bardzo dużo z każdego kraju. To nie wiem, czy, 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 czy miał rację, czy nie. No ale wiecie, jak już on <laughs> nas tutaj podwiózł, a ty jeszcze z nikim nie gadałeś, no to, no to skąd masz wiedzieć, czy, czy on ma rację, czy rzeczywiście będzie stąd powrót, czy nie będzie stąd powrotu. Fajne to jest, tylko że tutaj na koń-, na końcu ma takie coś. No w każdym razie, y, jestem na takiej naprawdę prawdziwej pustyni i też dopiero jak jechaliśmy tym Uberem tutaj i ja trochę nagrywałam, y, to rzeczywiście poczułam się, jakbym była gdzieś, y, w Afryce i to takiej odległej Afryce, tylko takiej brudnej.
To był bardzo ciekawy las palmowy, który widziałam po raz pierwszy. No ale już blisko niego jest ta wioska, bardzo zaniedbana, brudna i niestety wyglądająca tak, jak widzicie.
Ja już chyba nie muszę jechać do Indii. Ja muszę po prostu pójść na pustynię. Słuchajcie, ja pójdę na pustynię teraz i odłączę się od tych wszystkich ludzi najdalej jak mogę. Tutaj jest ta główna piramida. Tutaj są mniejsze piramidy. Tu, tu jest mój widok z mojej góry, na którą się wdrapałam. Tam są inne piramidy. Przepiękne widoki. Yy, kojarzy mi się to, chyba dogram tutaj głos, z Mojżeszem. Nie wynajęliśmy samochodu, czyli jak się jedzie na własną rękę, no to niestety trzeba być i tak bogatym, bo trzeba wtedy wynajmować samochód i to najlepiej cztery na cztery, żeby po tych pustyniach tutaj jeździć, a nie jakimś Uberem, który musi wrócić, a ty chcesz tutaj sobie zostać na tej pustyni kilka godzin z, z tymi piramidami, bo my nie jesteśmy w Gizie, tylko jesteśmy w, w takim oddaleniu od, od Gizy, na pustyni, wśród innych starych piramid. Tu mam nadzieję, że trochę będzie więcej mnie widać. No i no niby jest fajnie, nie? No ale bardzo drogo. Tak, te muchy, te słońce upalne. Nie wiem, ja czasami jak pracowałam jako artysta uliczny, to mówiłam, że no najlepiej jest, jak jest gorąco. No jasne, że jak jest gorąco, to nie jest też fajnie, no bo jest ci gorąco. No ale kurde, yy, ale jak jest zimno, to jest gorzej. Dlatego ja może narzekam i powinnam ubrać te niepasujące do mnie okulary słoneczne, bo jedyne jakie mam.
Jestem zmęczona. Po prostu to chodzenie po tej pustyni jest wyczerpujące. A my i tak już tutaj, żeby dojechać, to po prostu od rana, od rana chodzimy, załatwiamy. Wiecie w ogóle, jak tutaj trudno było wjechać, tutaj wszędzie bariery sprawdzali ten, ten, ten facet, który tutaj z tym Uberem nas zawiózł. W końcu zrobiliśmy ten deal, że on tutaj na nas będzie czekał kilka godzin. No i on w ogóle nie mógł tutaj wjechać jako Uber, tylko prywatne samochody mogą tutaj wjechać na tą pustynię. No i niestety, no i on, no i on się z nami dogadał, ale powiedział, że nie wolno właśnie tym strażnikom tutaj na tej pustyni powiedzieć, że on jest Uber, że to trzeba powiedzieć, że on jest właśnie prywatnym samochodem. Musieliśmy dodatkowo zapłacić za jego samochód, żeby w ogóle tutaj na tą pustynię móc wjechać. No więc takie podróże e, no, kształcą e, i są dość trudne. O, teraz wchodzę na wielką górę. O, teraz naprawdę mogę śpiewać Nie ma, nie ma wody na pustyni. E, ale jest, no wiecie co, nigdy się tego nie zapomni, tak? Nigdy się tego nie zapomni. Straszne pieniądze to kosztuje tak naprawdę, takie podróżowanie. Ale czy warto? Teraz zrobię takie, odwrócę telefon, żebyście zobaczyli, sami ocenili, czy warto.
Idę tam. Przepiękne widoki, naprawdę. Tutaj są dwie bardzo stare, najstarsze piramidy, jedna akurat za drugą. Słońce Bóg Re w Egipcie, który mi przyświeca. Tutaj za mną też hieroglify. Mm.
O, przede mną, tu wam pokażę. Przede mną tak świeci słońce, że te dwie piramidy nakładają się jedna na drugą, tak? Już kurde, nie wiem, co tu widać. O, nie wiem, czy to widać, ale te dwie piramidy nakładają się w słońcu jedna na drugą. Na prawdziwej pustyni. A wiecie, że się robi zimno? Uważam, że od dziś powinnam dostać odznakę wielkiego podróżnika. Nie tylko pielgrzyma, tylko również wielkiego podróżnika. Wiecie, to nie jest tak źle, jak ten wielbłąd sika, bo ja myślałam, że wielbłądy w ogóle nie sikają. Osiołek. Że tą wodę, którą przechowują. Ten piesek żyje. No fajnie się to zwiedza tutaj akurat. Hm. Może sami będziecie mogli ocenić, czy było warto. Tam Karsten idzie.
Jest taka właśnie ciekawostka, że ci łowią ryby. Też chcę to sfilmować. Tutaj pan, widzicie, jak kiedyś łowili ryby. A tutaj ten hipopotam rodzi drugiego hipoto-, hipopotana, a tutaj natychmiast aligator go chce pożreć. A ci dwa się ze sobą, so, ze sobą walczą.
هو درس حياة يومية.
Ci próbują złowić ryby.
حياة يومية. تصوير حاجات حياة يومية.
Jakoś ja sama jeszcze nie doceniam, gdzie ja tak naprawdę jestem. O, tutaj taka świątynia z ołtarzem. Ten ołtarz tutaj rewelacja. Właśnie kiedyś składałam Bogu ofiary, a teraz sama proszę o ofiary.
A nie wiem, czemu się Bogom składa ofiary. Skoro są bogami, to przecież nie potrzebują naszych ofiar. Może tą zagadkę rozwikłam. Dlaczego Bogom składa się i składało ofiary? Tak jak wiecie, dzisiaj jest objawienie pańskie w chrześcijaństwie i też trzech królów przynieśli dary dzieciątku. Złoto, kadzidło i mirrę. Sam Jezus stał się ofiarą za nas. A ciągle składamy Bogom i Bogu ofiary z nas samych. Ja też jak poszłam do zakonu, no to tak naprawdę złożyłam ofiarę z własnego życia, tak? Z tego, że nigdy nie będę w Egipcie, że nigdy nie będę więcej podróżować. Ślubowałam ten, to, to miejsce, tak, że nie będę wychodzić spoza klauzury. Karmelitanki mają kraty, tak? Się stamtąd nie wychodzi. Więc ja to ślubowałam, złożyłam Bogu ofiarę, bo chciałam dzięki temu zbliżyć się do Boga. Chciałam się z Nim zjednoczyć. Chciałam być świętą w takim znaczeniu jedności z Bogiem, więc chyba dlatego złożyłam z siebie samej ofiary. Natomiast jak tutaj właśnie byłam w takiej ala świątyni egipskiej, to sobie uświadomiłam, że ten kult składania ofiar jest tak stary i tak ciekawy, że no zastanawiam się. I nawet właśnie wam tam w środku powiedziałam, że, że teraz ja proszę o ofiary, żebym mogła no, dokończyć moją pielgrzymkę. Ciekawe, czy można by było tak żyć, że masz kanał na YouTubie, możesz być właśnie kimś takim odkrywcą, podróżnikiem, pokazywać ludziom miejsca. No, no natomiast przez to, że jestem kobietą, to pół świata jest niestety dla mnie zamknięte. No ale ja królowa, może się uda jakoś. Pozdrawiam Was z Egiptu. Jeżeli nie możecie wesprzeć mnie finansowo, to bardzo proszę o łapki w górę, polubienia, subskrybowanie mojego kanału, bo no nic cię to nie kosztuje, tylko serce, tylko dobrą wolę. Może czasami przełamanie zazdrości, bo każdy pewnie by tak chciał, chociaż nie wiem, czy każdy, ludzie mają różne powołania. A ja na ten moment chyba zgubiłam swoje powołanie. Szukam ciągle pani Beaty Klimek. Mam nadzieję, że to zrealizuję i jakoś, czy ja, czy dzięki też mnie ta tajemnicza sprawa zaginięcia pani Beaty się rozwiąże.